Zgodnie z artykułem 19 ustęp 1 ustawy z dnia 9 maja 1996 roku o wykonywaniu mandatu posła i senatora wraz z panią poseł Iwoną Hartwich chcemy przeprowadzić kontrolę poselską w Urzędzie Wojewódzkim w Bydgoszczy. Dzisiaj, szanowni państwo, zachorowało ponad 2006 osób w kraju. W Kujawsko-Pomorskim mamy 109 zdiagnozowanych przypadków. Jesteśmy na 9. miejscu w dniu dzisiejszym, jeżeli chodzi o województwa i zachorowalność. Wczoraj byliśmy na pierwszym miejscu. Jak widać, pandemia się rozprzestrzenia i Polacy boją się o siebie, o życie i zdrowie swoje i swoich najbliższych. Ale chcemy sprawdzić, jak ta sytuacja, która się wytworzyła w kraju, niełatwa, trudna dla nas wszystkich, i jest nadzorowana przez rząd, ale na terenie.
Chciałam Państwu przytoczyć kilka spraw, o które będziemy dzisiaj się pytać. Czy faktycznie jest wystarczająca ilość miejsc w naszych szpitalach w naszym województwie? Jak w rzeczywistości wygląda współpraca wojewody z samorządem? Jakie decyzje podjął wojewoda, by koordynować walkę z pandemią i czy te decyzje wynikają z jakiegokolwiek planu? Chcemy wiedzieć, jak w rzeczywistości wygląda sytuacja w naszym kraju. Jesteśmy bardzo mocno zaniepokojeni, dlatego że w naszym województwie bardzo wzrosła ilość przypadków zachorowań na COVID-19. Chcemy wiedzieć, jakie zadania zostaną zlecone i faktycznie jakie są nakładane na wojewodów w związku z pandemią, a które są jedynie fikcją ogłaszaną na konferencjach premiera. Polacy, proszę Państwa, widzą to i słyszą, że mamy tysiące dramatycznych apeli do naszych biur poselskich, zwracają się zwykli obywatele. Mamy osobiście takie przypadki, że ludzie tak naprawdę przychodzą do nas do biur poselskich po maseczki. Mają problemy z dostaniem się do lekarza. I dzisiaj o te sprawy, o których tutaj mówiliśmy i wcześniej przedstawiła pani Iwona, będziemy pytać, będziemy za chwilę zwracać się w Urzędzie Wojewódzkim o odpowiedzi.
Chcemy się też dowiedzieć, szanowni państwo, jak wygląda sytuacja ze szczepionkami przeciwko grypie, ponieważ rząd informuje, że pacjenci, osoby starsze po 75 roku życia otrzymują te szczepionki za darmo, ale tych szczepionek po prostu nie ma.